Szczepimy praktycznie od dwudziestego piątego stycznia. Od, y, było, no wiadomo, ze względu na ograniczenie dostaw szczepionek, dostawaliśmy po trzydzieści szczepionek na tydzień. Teraz ta dostępność jest dużo większa, że, że szczepienia przyspieszyły. Szczepimy praktycznie tak około dwustu osób y, tygodniowo.
W tej chwili uwolnione są już wszystkie roczniki, czyli szczepimy osoby dorosłe do osiemnastego roku życia. Wkrótce zaczniemy także szczepić szesnasto- i siedemnastolatków. Nasza gmina jest w tej szczęśliwej sytuacji, że posiadamy dwa punkty szczepień. W punkcie szczepień w przychodni Baltic Med pacjenci mogą zgłaszać się telefonicznie, poprzez infolinię, poprzez S M S, drogą mailową. Rejestrujemy pacjentów do terminarza. Później pacjenci są powiadamiani es em esowo o terminie szczepienia. Przed szczepieniem zawsze odbywa się wypełnienie ankiety, kwalifikacja lekarska, samo szczepienie w gabinecie zabiegowym wykonywane przez nasze panie pielęgniarki. Pacjenci oczekują piętnaście minut po szczepieniu z informacją dotyczącą terminu drugiej dawki przy, przy szczepionkach dwudawkowych udają się do domu.
To znaczy my akurat tutaj szczepimy szczepionką Pfizera i AstraZeneką. No różnica między jedną a drugą jest taka, że no, odstęp między jedną a drugą dawką jest wydłużony, ale od siedemnastego maja będą już te wszystkie szczepionki miały jednakowy odstęp między pierwszą a drugą dawką trzydzieści pięć dni.
Zapraszamy do punktu szczepień w Kaliszu Pomorskim, do innych punktów szczepień w grupie przychodni Baltic Med oraz do wszystkich możliwych miejsc, gdzie tylko możecie się Państwo zaszczepić.